Everybody get your fucking hands up.
What's your mom like?
She works at Umbrella.
So where's your dad?
He's gone.
So nobody knows what caused this?
There's a lot of theories, but all I know for sure is that this place is crawling with zombies.
Leon.
Get down! Come on! I'll be there!
I'm sure you beat me here.
By the way, rumor has it goes straight to your underground lab.
Lab? You gotta be kidding me. Get off of me!
Get the hell out of here. Before it's too late.
What's going on here?
Sorry. That information's classified.
Seems to be evolving much faster than expected.
Nobody cares about that. They want to know about the G-virus.
What exactly are you looking for?
More info on the people responsible for this mess.
What the?
I swear, you bastard, if you hurt her.
Identify yourself.
Stop! You'll never get the G-Virus! Sherry, come on!
Daddy, no! Claire, wake up!
After you.
Gee, thanks.
Witam agenci serdecznie, Resil się kłania i teraz muszę być naprawdę cicho, bo jest 3:00 w nocy, kiedy to nagrywam. Ale postanowiłem, że trochę recenzji porobię na zapas. Wśród nich będzie recenzja czwartej części Halloween, która prawdopodobnie będzie już następnego dnia, czyli już jutro, jak to oglądacie. I wśród tego była też recenzja gry Resident Evil 2 Remake. Dlaczego nie oryginału? Z prostego powodu, oryginał jeszcze przechodzę. Wielu rzeczy z nich nie pamiętam i przydałoby się trochę odświeżyć pamięć, jeżeli chodzi o Resident Evil 2. Ale jeżeli chodzi o remake, To poza sterowaniem, które spotykamy tu, inne to, ponieważ gra też wyszła na inne platformy, już nie tylko na PC czy pierwsze PlayStation, to też i na PS4, ma update do PS5, Xboxy, Xbox One, więc wiele platform dostało nowego, odświeżonego, pięknego klasyka. Jeśli pamiętacie, co mówiłem o remake'u pierwszej części, był to strzał w dychę, jeżeli chodzi o oryginalnego Residenta z lat 90. Tak samo tutaj remake pojawił się naprawdę późno, ponieważ pierwotny Resident Evil 2 był pod koniec lat 90., powstał w 1998 roku, czyli dokładnie wtedy, co się dzieje akcja gry w Raccoon City. I możemy powiedzieć, że gra się mniej więcej zgrała z tym, w jakim czasie by się działa, więc twórcy nawet nie musieli się za bardzo głowić z tym, jak przerobić stare miasto. Jest to właśnie w remake'ach najbardziej zawsze martwi mnie fakt, że ludzie przedstawieni w nim są przedstawieni jako zbyt nowocześni. Ale tutaj widać zderzenie dwóch światów. Klasycznego, fajnego życia lat 90. z minimalnym przepychem, mniej więcej technologicznym, z nowatorską, nową techniką korporacji Umbrella. Do wyboru mamy dwa scenariusze, tak jak w przypadku poprzedniczki, Claire i Leona tym razem. Leon S. Kennedy to jest nowa postać w uniwersum Residenta, jeżeli patrzymy od pierwszej części. No i tutaj wypada jeszcze zaznaczyć, zanim ruszymy o fabule tutaj kwestię gry, to warto przypomnieć, że tutaj akurat jest różnica czasowa. Jak zobaczcie, pierwszy remake został stworzony w... Przeliczmy to sobie. Ja tutaj też mam w ręku kalkulator, w razie gdybym się pomylił. Więc tak. Mamy rok 2002. Wychodzi Resident Evil Remake. Odejmujemy od tego 1996, czyli rok. Rok, w którym powstała pierwsza część. Między remake'iem a pierwszą odsłoną minęło 6 lat.
A teraz przejdźmy do drugiego Residenta i dwójki remake. Remake powstał w 2019 roku, a oryginał 1998. Minęło 21 lat od premiery pierwszej części i tutaj też zahaczymy trochę o trójkę, która była rok później. 2020 i odejmujemy 1999. Tutaj też 21 lat, czyli widzicie, równo każda część miała 21 lat przerwy poza Resident Evil Remake, które miało akurat tej przerwy mniej. Ono akurat pojawiło się po 6 latach. Ale 21 lat później pomyśleli, ej, w sumie to są klasyki, przydałoby im się odświeżenie i w sumie ta część się zestarzała już dosyć. Mechanika jest prymitywna. Wielu graczy, którzy zostali przy klasykach, już do gry nie wraca. Z prostej przyczyny gra jest po prostu tak stara i tak zakurzona, że po prostu nie warto do niej wracać. Ale tutaj akurat remake był czymś, czego wydawało nam się, że nie potrzebowaliśmy, a tak naprawdę bardzo się ucieszyliśmy z jego obecności. No to teraz mamy dwa scenariusze, Claire i Leona. Omawiamy fabułę, moi drodzy. Agenci, no więc zabierzmy się za to, jak powinno się przechodzić Residenta 2, bo jest to też ważne, że tak jak w przypadku tamtego Jillką zaczynaliśmy, Chrisem kończyliśmy, to w ten sposób powinno się to klarownie zamknąć. Tak powinno się zrobić. W przypadku klasyka, jeżeli mówimy o klasycznym Resident Evil 2, to tutaj dla porównania, jeżeli coś zrobiliśmy w scenariuszu Leona, na przykład zabraliśmy daną paczkę amunicji, to tej paczki amunicji już nie macie w drugim podejściu. Przez co drugie podejście jest zwyczajnie trudne. Ale jeżeli wzięliście coś tutaj, to nie ma problemu, żebyście tego, ba nawet możecie liczyć na to, że za drugim podejściem dostajecie broń na inną amunicję. Na przykład rewolwer piechoty w przypadku Claire. Ale nie będziemy za dużo spoilerować.
No i teraz tak. W przypadku Resident Evil 2, jeżeli chcemy zachować charakter oryginału, to fabularnie powinniśmy najpierw przejść historię Claire, a zakończyć Leonem. Czemu? Według danego scenariusza Leon przybył na posterunek znacznie później niż Claire. Po wypadku, który jest pokazany w samym zwiastunie, jest tak, że Leon i Claire się rozdzielają. Claire ląduje bliżej posterunku policji, a Leon ląduje bardziej tak z boku. On musi podejść od boku i znaleźć wejście boczne do komisariatu Raccoon Police Department. Tutaj trzeba było pójść po mniejszej linii oporu, no bo to był w końcu remake. Trzeba było pójść na pełne ustępstwa i ogólnie. Ale postacie są przedstawione bardzo miło i fajnie. Dużo nowych lokacji, dużo starych lokacji, które powraca po latach. Przede wszystkim ogromny, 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 ogromny posterunek policji. I wirus G oraz Tyran T002, T003, przepraszam, Tyran T103, to są mniej więcej główni antagoniści naszego Resident Evil 2 Remake. W przeciwieństwie do klasyka, myślę, że tu Tyran wypadł najlepiej ze wszystkich stworów. Dlaczego? William Birkin, bo o nim mowa, jest postacią, która pojawia się w oskryptowanych momentach. W przypadku Tyrana było tak, że w oryginalnym Resident Evil 2 pojawiał się on w oskryptowanych, przewidzianych przez twórców momentach. A tu pan X szuka nas po mapie. Krąży pomiędzy pokojami, szuka nas w danych miejscach. Są miejsca, gdzie ten dryblas nie wejdzie, ale są to bardzo, bardzo małe, ciasne miejsca, w których jak wyjdziemy, to czeka nas po prostu pewna śmierć. O kim możemy zagrać? Leon S. Kennedy, świeżo upieczony policjant z Raccoon Police Department, który zaczyna swoją służbę spóźniony. No, na szczęście w nieszczęściu, przez to, że się spóźnił, uratował sobie życie. Mamy Ada Wong, która pojawia się tylko w scenariuszu Leona. Mówi ona, że jest agentką FBI, ale wszyscy wiemy, jak jest. Wszyscy wiemy, czym Ada się zajmuje, to jest najemniczka. Aczkolwiek tutaj spoiler alert. Aczkolwiek jej postać jest bardzo taka charyzmatyczna, fajna, przyjemna.
Mamy tutaj komendanta Ironsa, powracającego po latach, o wiele mniej przyjemnego, co prawda, ale dobitnie zaznaczając, że on jest tym złym. Mamy też Annette Birkin, Sherry Birkin, która pojawia się tutaj w zwiastunie kilkakrotnie. Sherry jest według mnie napisana świetnie. Nie jest ona postacią, która może zbyt wiele zrobić. Jest ona postacią wręcz przeciwnie, która musi długo, dużo uciekać. I w przeciwieństwie na przykład do Ashley z Resident Evil 4 nie zawadza nam na mapie, tylko trzyma się gdzieś z boku, daleko, z tyłu, nie? Właśnie, Sherry Birkin. No i co ważniejsze, jedna z ważniejszych postaci dla całego Residenta. Prawie najbardziej chyba ukochana przez wszystkich graczy, Claire Redfield, która piękna, charyzmatyczna bohaterka, która już chyba tylko Jillka bardziej ma oddane grono fanów, bo chyba są tylko trzej bohaterowie, którzy są tak bardzo, właściwie jest oddana czwórka, która powinna się pojawiać w prawie każdym <laughs> Residencie według niektórych ludzi. Jest to Claire, Chris, Jill i właśnie Leon. Ostatni Resident Evil Wieczny Mrok utwierdził nas w przekonaniu, że Leon nigdzie nie wybiera się na żadną emeryturę, że on dalej będzie w wytworach Residenta, a Resident Evil Witamy w Raccoon City, które się zbliża notabene za 2 tygodnie, pokazuje nam, że Leon też ma jeszcze coś do powiedzenia w tej sprawie. Tajemnica korporacji Umbrella to jak zawsze jest na propsie. Tutaj akurat mamy tak, że podzielone jest to w inny sposób niż w oryginale. W oryginale podzielone było to tak, że mieliśmy obydwie postacie spędzały ze sobą czas i tak dalej, i tak dalej. W remake'u jest tak, że Claire ma bardziej osobistą opowieść, a działania Leona skupiają się na działaniach korporacji Umbrella. Więc tutaj akurat jest to trochę minus dla mnie. Aczkolwiek czy jeżeli ktoś jest tutaj ze starego grona Residenta, a wierzę, że wielu takich graczy się znajduje, bo choćby z tego powodu, że jesteśmy światem rezydentowym, więc tutaj akurat powinni być fani też Residenta. Pamiętacie ten klimatyczny utworek, który nam przegrywał w głównym holu ta muzyka?
i korytarzach, to doskonale, bo tutaj go nie usłyszycie. Chyba że około 12 do 25 zł będziecie gotowi zapłacić. Resident Evil 2 straszył tym, że też muzyka coś tam zaszeleściło, trzasnęło. To był klimat, który budował się w tym. Tutaj groza stanowią zombiaki, które mają głowy tak mocne, jak można by tutaj przyrównać Rosjanie. Jest to jak najbardziej dobre, aczkolwiek nie samymi zombiakami uniwersum Residenta stoi. Nie to powinno być głównym motywem straszącym. Muzykę praktycznie wykastrowano. Chyba już tylko pan X jest przy nim przygrywa jakaś muzyka. Ja rozumiem, że muzyka powinna być pokazana, że tutaj goni nas nieśmiertelny wróg, który tylko przykucnie na kolanko, żeby na chwilkę odpocząć, po czym rusza dalej. Ale świetnie pokazał to przykład Residenta Evila Remake trójki, w której muzyka się pojawiła i grała, a pojawienie się Nemezisa było jak najbardziej częścią całego projektu. Ja nie rozumiem, że skoro mniej więcej podobne ekipy się wzięły do działania obu remake'ów, to czemu w jednym wypaliło, w drugim nie wypaliło. Ale to już jest chyba, wiecie, narzekanie starego zgreda, który ograł już prawie wszystkie części Resident Evil. Czy warto zagrać? Myślę, że tak. Obsada nie leży, nie kwiczy. Czasami owszem, można nazwać, że dialogi to kwintesencja drewna, aczkolwiek myślę, że są o wiele mniej drewniane niż były te z oryginalnej dwójki. Myślę, że postacie wczuwają się bardziej w te role. Wiele nowych lokacji, toalety i tak dalej. Jest to jak najbardziej dobra część, dobre oddanie oryginału, jak i również hołd, ale też i daje trochę do myślenia. Odegranie postaci było bardzo dobre. Aktorzy wiedzieli, do czego grają, że grają do horroru, aczkolwiek ten horror tak naprawdę, tak jak mówiłem, bez wspomnianej muzyki trochę podupadł.
Klimat i strach. Klimatyczna muzyka wyleciała, więc to ogromny minus dla klimatu. Ale jeżeli strzelamy w to, że klimatem miałoby być na przykład kolejny raz zaszczucie i samotność, to trafiliśmy jak ulał, ponieważ w większości jesteśmy jednoosobową armią, która tak naprawdę musi wypracować sobie podejście. A tu zombiaki są naprawdę groźne, ponieważ nie robi Claire kopniaków z półobrotu, a Leon nie wyjedzie gościowi z karate, nie? Więc no, to jest jednak jak najbardziej trudne, bo musimy obrać poszczególne podejście, a nie mamy zbyt wiele amunicji. Amunicję najlepiej zachować dla bossów, których jest tu naprawdę dużo. To znaczy są to cały czas te same bossy mniej więcej, ale jednak pojawiają się kilkakrotnie i lepiej jest na to przygotować sobie amunicję niż na walkę z samymi zombiakami. Właśnie. No więc tak, podsumowanie. Podsumowując to wszystko, Resident Evil 2 Remake jest grą dobrą. Nie idealną, ale bardzo dobrą i oddającą hołd oryginałowi z 98 roku. Po 21 latach dostaliśmy dobrego Residenta. Jeśli chodzi o fabuła. Fabuła faktycznie została podkreślona. Było jej ewidentnie więcej. Ludzie wiedzieli, co chcieli poprawić w tym remake'u i co chcieli z nim zrobić. Postacie. Postacie, tak jak w tamtym Resident Evil 2, tak w remake'u wypadły bardzo charyzmatycznie, bardzo fajnie, bardzo miło się to oglądało. Klimat i strach. Klimatu nie ma. Chyba że ewidentnie za klimat weźmiemy to, że jesteśmy cały czas sami. A to znamy już z poprzedniego Residenta i wielu innych Residentów, które graliśmy w tym czasie. O strachu nie ma co mówić. Dużo planowania, ale strachu prawie nie ma w ogóle. Ogólnie gra dostaje ode mnie 8,5 na 10. Jest to obniżona cena tego, obniżone podejście do Residenta, aczkolwiek z racji dwóch kampanii fabularnych, trybu, w którym gramy Hankiem, czyli czwartego ocalonego, Trybu Tofu oraz kilku innych tych serii tych historii, ciężko mi się na Resident Evil 2 Remake gniewać. I nie jestem ani urażony, ani też tak. Jestem trochę zmieszany, ale jednak cieszę się, że Resident Evil 2 Remake powstał i mogliśmy nacieszyć oko powrotem Claire i Leona w naprawdę klasycznej formie. A wam jak się podobał Resident Evil 2 Remake? Zmienilibyście coś w nim? Czy może podoba wam się tak, jak jest? A może macie to kompletnie gdzieś? Mówcie w komentarzach. I oczywiście pora na reklamę. Polecam zakup płyty Afirmacja Aniki Dąbrowskiej, książek Katarzyny Klio-Gucewicz, w tym Księżycowe Blizny, Cienie Północy oraz Drżenia Lat. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, konstruktywny komentarz mile widziany. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.
What's your mom like?
She works at Umbrella.
So where's your dad?
He's gone.
So nobody knows what caused this?
There's a lot of theories, but all I know for sure is that this place is crawling with zombies.
Leon.
Get down! Come on! I'll be there!
I'm sure you beat me here.
By the way, rumor has it goes straight to your underground lab.
Lab? You gotta be kidding me. Get off of me!
Get the hell out of here. Before it's too late.
What's going on here?
Sorry. That information's classified.
Seems to be evolving much faster than expected.
Nobody cares about that. They want to know about the G-virus.
What exactly are you looking for?
More info on the people responsible for this mess.
What the?
I swear, you bastard, if you hurt her.
Identify yourself.
Stop! You'll never get the G-Virus!
Sherry, come on!
Daddy, no! Claire, wake up!
After You.
Gee, thanks.